Radoslaw Majdan w zalobie, mama Halina nie zyje. Radoslaw Majdan i jego rodzina mierza się obecnie z najtrudniejszymi chwilami w życiu. Z doniesień Faktu wynika, że przed sześcioma dniami w wieku siedemdziesiąt dwa lat odeszła Halina Majdan. Mama Radosława Majdana niedługo przed śmiercią przeszła udar. Kobieta skarżyła się na poważne problemy ze zdrowiem. Ale nikt nie spodziewał się, że może dojść do najgorszego. Mama Radosława Majdana na co dzień mieszkała w Szczecinie. Właśnie w tym miejscu na świat przyszedł jej syn. Tam też stawiał swoje pierwsze kroki w piłce nożnej. Nikt nie przypuszczał, że kobieta może wkrótce umrzeć. Czego potwierdzeniem jest fakt, że zaledwie dzień przed śmiercią w jej domu gościli Radoslaw Majdan i jego żona, Małgorzata Rozenek-Majdan. Radoslaw Majdan nigdy nie ukrywał, że mama była najważniejsza osoba w jego życiu. W wywiadach dla prasy niejednokrotnie zaznaczał, że była dla niego aniołem. Jest wspaniała, ciepła osoba. Zawsze mnie wspierała, nawet w najcięższych chwilach. Lacza nas bardzo przyjacielskie relacje. Zawsze usłyszę od niej ciepłe słowo czy radę. Bardzo chcę, żebym był szczęśliwy, żebym założył rodzinę, miał wspaniały dom i kochająca żonę, mówił Radoslaw Majdan w wywiadzie udzielonym przed trzynastoma laty. Halina Majdan od czasu do czasu pojawiała się wraz z synem na ważnych wydarzeniach branżowych. W dwa tysiące dziewiątym roku trzymała za niego kciuki i zagrzewała do boju, zasiadając na widowni Tańca z Gwiazdami. Również Małgorzata Rozenek-Majdan miała doskonały kontakt ze swoja teściowa. Dała temu wyraz w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, gdy na Instagramie udostępniła ich wspólne zdjęcie. W opisie mogliśmy wówczas przeczytać: Mama Radosława Majdana, moja teściowa. Od razu wiadomo, po kim mój mas odziedziczył urodę. Zresztą nie tylko urodę, ale i wszystkie dobre cechy charakteru. Jak udało się ustalić reporterom Super Expressu, w ostatnich latach życia mama Radosława Majdana bardzo podupadła na zdrowiu. Zmagała się z chorobą Alzheimera i ze względu na bardzo zły stan zdrowia trafiła do prywatnego domu opieki. Pani Halina nie była już niczego świadoma, a tata Radka również jest już starsza osoba. Rodzeństwo zgodnie uznało, że w tej sytuacji najlepiej będzie zapewnić mamie stale opiekę w dobrym ośrodku, twierdzi anonimowy informator Super Expressu. Zaledwie parę dni później z udarem trafiła do szpitala. Niestety lekarze byli bezradni. Halina Majdan zmarła. Wiadomo już, że pogrzeb mamy Radosława Majdana odbędzie się w piątek siedemnastego lutego w Szczecinie o godzinie trzynastej czterdzieści pięć.